Drodzy mieszkańcy gminy Resko, z okazji świąt Bożego Narodzenia chciałbym przesłać Wam najserdeczniejsze życzenia. Niech magia tych świątecznych dni napełni Wasze domy ciepłem, radością i szczęściem. Niech zapach choinki, blask świec i wspólne chwile przy wigilijnym stole przypomną nam wszystkim o tym, co najważniejsze: o bliskości, wzajemnym wsparciu i rodzinnych więzach. Życzę Wam, abyście wśród blasku choinkowych lampek i zapachu świątecznych potraw odnaleźli prawdziwe szczęście i radość. Niech Wasze serca będą pełne ciepła, a Wasze domy rozbrzmiewają śmiechem i życzliwością. W nowym roku wszystkim mieszkańcom naszej gminy życzę siły i wytrwałości w realizacji swoich marzeń i celów. Niech każdy dzień przynosi uśmiech, radość i poczucie, że wszystko, co robicie, ma sens. Życzę Wam, aby nadchodzący rok był dla Was czasem spełnienia i dumy z tego wszystkiego, co udało Wam się osiągnąć. Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Z wyrazami szacunku, burmistrz Reska Arkadiusz Czerwiński.